Wszystkim. Tu Mati Serager z tej strony. Przedstawiam Wam drugi odcinek vlogu z tej książki Fundusze Europejskie o Małopolsce. I dzisiaj będziemy przeglądać dwa kolejne rozdziały. Najpierw jak rowerem to tylko po Małopolsce. Velodunajec. Wiślana trasa rowerowa. Odcinek Brzeszcze-Skawina. Odcinek Drwinia, Niepołomice, Szczucin. Wiślana trasa rowerowa, odcinek Brzeszcze-Skawina. Tak wygląda. Rowerem przez miasto. Tak wygląda, proszę bardzo.
Adrenalina i dobra zabawa. To jest właśnie w celach sportowych i rekreacyjnych. Zamki wieczne żywe. Drugi rozdział. Tu jest opis o zamku. Zamek Suchej Beskidzkiej. W cieniu krużganków. Na straży granic. Zamek w Ojcowie. Zamek w Rytrze. Mówią wieki. Zamek Rabsztyn. Dobra, to wszystko z tego odcinka. W następnym odcinku będą podróże małe i duże i po pierwsze środowisko. Tak więc trzymajcie się do następnego poniedziałku i życzę Wam miłego dnia i wieczoru lub nocy, czy po południu, czy rano, zależy kiedy oglądacie. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.